Akumulator jest ważną częścią każdego pojazdu. Jeśli zawiedzie, nic nie będzie działać. Co może pomóc? Regularna kontrola akumulatora w specjalistycznym warsztacie i przejście na wydajny i trwały akumulator samochodowy firmy Bosch. Tak wygląda wymiana akumulatora w samochodzie osobowym. Najpierw stary akumulator jest testowany za pomocą testera akumulatorów, na przykład testera B A T sto trzydzieści jeden Boscha. Ten akumulator najlepsze dni ma już za sobą i należy go wymienić. Przed wymianą zaleca się podtrzymanie napięcia za pomocą odpowiedniego trybu w ładowarce. Dzięki temu zachowane zostaną zapisane wartości jednostek sterujących, ustawienia zegara i tym podobne. Podczas deinstalacji starego akumulatora należy najpierw odłączyć zacisk bieguna ujemnego. Teraz włóż nowy akumulator. Możesz teraz ponownie zamontować zaciski na biegunach, w tym przypadku podłącz biegun dodatni jako pierwszy. Funkcja podtrzymania nie jest już potrzebna i ładowarka może zostać odłączona. Nasmaruj oba bieguny akumulatora odpowiednim preparatem. Następnie dokręć wszystkie śruby. Procedura instalacji jest taka sama zarówno dla akumulatorów konwencjonalnych, jak również typu E F B czy A G M. W pojazdach z automatycznym systemem Start/Stop lub systemem zarządzania akumulatorem akumulator musi być zarejestrowany za pomocą urządzenia diagnostycznego, na przykład z serii K T S. Uruchom oprogramowanie ESItronic i przejdź do funkcji Wymiana akumulatora, aby rozpocząć proces rejestracji. W tym celu należy wybrać producenta, pojemność i typ akumulatora. System ładowania pełni ważną rolę w dostarczaniu energii w pojeździe, dlatego zaleca się przetestowanie go po zainstalowaniu akumulatora. Na potrzeby tego testu uruchom silnik oraz niektóre układy elektryczne. Po tym podróż może być spokojnie kontynuowana. Niezależnie czy chodzi o auta osobowe, pojazdy użytkowe, kampery czy jednoślady, Bosch posiada szeroką gamę wysokowydajnych akumulatorów do każdego pojazdu. Akumulatory Bosch.